Hej kochani, witam was bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z haulem zakupowym i tym razem nie będzie to food haul, a będzie to taki haul do domu. No chociaż e, kilka takich jedzeniowych rzeczy się też e, tutaj e, znajdzie. W zasadzie jest już późno. Coś mi tutaj zegarek szaleje, ale jest godzina prawie dwudziesta druga, środa wieczorem, a ja przychodzę do was z zakupami z Primarka, z Poco, z Ikea i z Action, czyli można powiedzieć z moich ulubionych takich właśnie e, sklepów do domu. No i tutaj nie przedłużamy, lecimy. Dajcie znać, czy byliście właśnie ostatnio może w Action albo nie wiem, w Ikea. No i lecimy. To w ogóle zakupy już chyba z miesiąc temu zrobione z Primarka. E, z Poco też już dość dawno i w zeszły weekend byłam w Ikea. I tak, tutaj mam dwie, o widzicie mój aparat, dwie takie tacki lustrzane e, właśnie z Primarka i one kosztowały dwanaście euro i kupiłam je z myślą o tym, że postawię sobie je na stół i wstawię jakieś tutaj cięższe świeczuszki. E, one też są dosyć ciężkie, no i przynajmniej one mi zablokują trochę te bieżniki, które mam na stole, bo wiecznie są zwalone przez koty. E, tutaj mam dwie takie podkładki właśnie do ćwiczeń i one kosztowały cztery euro. Wiecie, żeby się tam za bardzo nie ślizgać na podłodze. E, tutaj jeszcze jakieś gacie, eski, trójpak, nic ciekawego. Tutaj mam jakąś taką, o, nawet zapomniałam, że tu kupiłam taką piżamkę ze spodenkami. Jak zwykle białe skarpetki. trzydzieści siedem, czterdzieści dwa, no mogą być duże, bo ja tylko trzydzieści siedem albo trzydzieści pięć, trzydzieści siedem. Druga paczka i one kosztowały trzy euro. Tutaj mam jakieś rzęsy. Po raz setny będę robić um, właśnie podchody do rzęs. Kolejny zestaw gaci, siedem euro komplet. O, i tutaj są właśnie te świeczuszki. Tutaj jest jedna tak z takim drewienkiem. I normalnie kosztowała pięć euro, a ja ją kupiłam w przecenie za mm, trzy euro. Jaśminowa. Kot już mi się tutaj pcha do yy, torby. A tutaj jeszcze z D M-u chusteczki z Balea, które się nie chcą sfokusować. Widzę, że mi tutaj już bateria miga, ledwo zaczęłam nagrywać. Moja bateria już wysiada. I tutaj mam tak maseczkę jedną, kolejna. I one były wszystkie po dziewięćdziesiąt centów w Primarku. Gdzieś tutaj jest jeszcze jedna detoksująca i nawilżająca.
Co ja tutaj mam? Kolejny odświeżacz i mała świeczuszka właśnie z tego samego e, zestawu pięć euro i tutaj też przecena trzy euro. O, tak to wygląda. Czy tutaj są do tego gdzieś patyczki? Chyba tutaj w tym pudełeczku. I w mojej torbie siedzi on. Uciekaj mi stąd, mały wariacie. Co ja tutaj jeszcze mam? Aha, sól himalajską do wanny. dwa pięćdziesiąt w Primarku. Tutaj coś na szafkę. Napis Love za trzy euro. I tutaj jeszcze jedna świeczuszka za cztery euro, również z tej samej serii, przeceniona z siedmiu, tylko z takim, widzicie, tutaj szklanym dekielkiem. I to by było na tyle z Primarka. Spoko, mam tą pufę, którą już kiedyś miałam, ale niestety mi się zniszczyła. I mam teraz nową, tutaj jeszcze zapakowana, dyszkę kosztowała. Tutaj mam jeszcze dwie rzeczy z internetu, akurat z Amazonu i to są chleb orzechowy low carb i e, Brötchen, bułeczki. Tutaj również z Amazonu jedna paczka. Widzę, że lekko przez koty podrapana. I tutaj jest ta taka, wiecie, poduszka profilowa ortopedyczna. Coś ostatnio mnie bolał kark. <clears throat> Dlatego taką poduszkę sobie zakupiłam. No i tutaj duża torba z Ikea. Tutaj jeszcze jest prześcieradło z Lidla. Chyba dyszkę kosztowało. E, blaszka nowa. Co tutaj mam? O, najważniejsza rzecz. Zobaczcie, pierwszy kalendarz adwentowy w tym roku z Ikea. Kupiłam go z tego względu, że ja jakoś za tymi kalendarzami z czekoladkami nie przepadam. Ale tutaj są dwie karty takie podarunkowe do Ikea. I powiem Wam, że w zeszłym roku miałam taki właśnie z Lidla z czekoladkami i były dwie karty podarunkowe, chyba piętnaście albo dwadzieścia euro tam wygrałam. Kalendarz kosztował chyba dwanaście, czyli tak samo jak tutaj, e, więc nie dość, że mi się, wiecie, zwróciło, czekoladki miałam, to jeszcze byłam na plusie, więc może i tym razem w Ikea się uda. Tutaj znalazłam w Ikea takie bardzo ładne kieliszki. To są chyba te do martini, ale ja to może będę używać jak jakieś takie pucharki do, jako taką, jako takie pucharki do deseru. Zobaczymy jeszcze. I one też kosztowały chyba tam, nie wiem, dziewięćdziesiąt centów, na pewno mniej niż jedno euro. Tutaj mam mm, orzeszki jedne.
Oliwki drugie. To są akurat rzeczy teraz z Action. Tutaj spuriny dla kota, jakieś Denta Life, czyli coś na ząbki. Dwa na pewno są mleczka dla kota. Jedno nie będzie, jest drugie. O, tutaj jeszcze takie liquidy, które mały bardzo lubi. Co my tutaj jeszcze mamy? O, ten sos czosnkowy właśnie z Action jest bardzo polecany na różnych kanałach na YouTubie, z tego co widziałam. Ja go też już miałam i w sumie również go polecam. Tutaj świeczuszka z Poco, śliwkowa od Glade, która się również tutaj nie chce sfokusować, chyba przez to, że bateria już mi tutaj miga. No, ja już jestem gotowa, jak widzicie, na jesień, bo świeczuszki już są. No i kalendarz adwentowy to, ale to już bardziej na zimę. Pianka, wiadomo, jesień, długie kąpiele, więc pianka musi być. Po raz kolejny najsłodszy zakup na świecie, kot, jak zwykle, siedzi w torbie. Co ja tutaj jeszcze mam? O, Action wziąłem dwa czarne talerze, bo myślę też nad jakimiś filmami kulinarnymi i myślę, że na takich czarnych talerzykach fajnie będzie się prezentowało jakieś, wiecie, fajne potrawy. Co my tutaj jeszcze mamy? O, jeszcze jeden liquid dla kota. Tu akurat z Kauflandu. No i w tamtym aparacie bateria mi zdechła, musiałam zmienić kamerę na drugą. Całe szczęście mam dwie. Baterię też mam do tamtego aparatu, ale oczywiście jak zwykle nie naładowane i skończyłam na tych tostach z tej samej firmy, co właśnie tamte mieszanki do chleba i do bułek. Ja je kupiłam w Kauflandzie i z tego co widzę, albo mi się wydaje, albo one są przeterminowane. Chyba że to jest data produkcji. Nie wiem, później sobie poczytam, bo widzę tutaj jedenastego sierpnia. jedenastego sierpnia już był, dawno. No dobra, no mniejsza z tym, lecimy. Tutaj mamy kolejny pojemnik taki właśnie z Ikea. Już jeden taki mam i w nim trzymam sobie, wiecie, takie poukładane przyprawy, żeby mi się tam nic po szafce e, nie walało, nie rozsypywało. No i tutaj w zasadzie mam jeszcze dwa razy sticksy e, dla kota z kurczakiem i tutaj są e, z łososiem. W Ikea były też dajmy, więc wzięłam taką dużą paczuszkę. Może zrobię sobie właśnie na stole taki ten, wiecie, pojemnik z, ze świeczkami i też w jakiś fajny, taki ładny pojemniczek wsypię jakieś słodycze. I ostatnia rzecz z Ikea jest to taki kartonik. I tutaj kupiłam ten ich cały zestaw do robienia hot dogów. Bułki już są dawno w zamrażarce, a mm, parówki w lodówce. A teraz zobaczmy, co oni mi tutaj dali w tym pojemniku. Są te tutaj, wiecie, te papierki do hot dogów. Musztarda. A tego to ja byłam bardzo ciekawa. Ketchup. Prażona cebulka. I ogóreczki. No, całkiem nieźle. To chyba kosztowało cały ten zestaw właśnie na dwadzieścia hot dogów razem z tymi bułkami, z parówkami dwadzieścia euro. Więc w sumie tak jak w Ikei, bo w Ikei jeden hot dog kosztuje jedno euro, więc tutaj na dwadzieścia hot dogów mamy zestaw za dwadzieścia euro. Więc tak ten tutaj kartonik się przedstawia. A tutaj jeszcze jeden taki malutki kartonik, ale niepozorny, bo waży bardzo dużo. Zaraz Wam pokażę, co ja tutaj mam. Też sobie zamówiłam z e, Amazonu i to są hantelki dwa razy po, o, po pięć kilo. Więc tak, dziesięć kilo i jedziemy. Jedna, druga, trzeba tutaj mięśnie trenować. Więc dobra, kochani, to by było na tyle. Wyrzucam hantelki, rozpakowuję te zakupy. Dajcie znać, czy coś z moich zakupów Wam się spodobało, czy może ostatnio kupiliście coś podobnego. Koty się tutaj mi właśnie biją pod stołem. Więc dobra, jestem ciekawa, czy tak jak ja, Wy czekacie już na vlogmas. Ktoś się mnie chyba pytał, czy będę w tym roku kupować kalendarze adwentowe. Nie wiem jeszcze. Myślę, że coś tam może kupię, ale czy dużo, to nie wiem, bo oszalały koty. Mm. Chyba że znajdę właśnie coś takiego nowego, coś takiego nowego, co się jeszcze nie pojawiało, bo te wszystkie są takie podobne. Ten z Maybelline, który miałam w zeszłym roku, w, znaczy dwa lata temu, w zeszłym roku był praktycznie identyczny, więc tak, jeszcze tamtych wszystkich kosmetyków nie zużyłam, więc raczej trzeciego kupować nie będę. Czekoladki, no to wiadomo, się gdzieś tam przydadzą. No i dobra, zobaczymy, może gdzieś już też ktoś z Was mi podpowie, może gdzieś ktoś widział już jakiś fajny kalendarz adwentowy, więc dajcie mi znać, a ja tymczasem się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!